Wymagają tego, żeby pełnić swoją funkcję tak naprawdę przez 24 godziny. I to nie jest tak, że pan prezydent jest cały czas w urzędzie, czy od 9 do 17 i później idzie do domu, tylko po godzinach pracy urzędu na przykład wtedy pełni swoje obowiązki w KZK-GOP-ie.
A czy Państwo jakoś to sprawdzali, czy to można sprawdzić? Bo wie Pan, bo tak jak mówię, bardzo restrykcyjnie podchodzicie, na przykład są teraz te szkoły, które protestują, na przykład elektronik, są bardzo mocno kontrolowane, jest tam, tak jak powiedział Pan przed chwilą, że po godzinach uczniowie przybywali, że był strajk okupacyjny. Natomiast tak jak mówię, wie Pan, ludzie się pytają, jak to jest możliwe, jak to wygląda, czy jakoś kontrolujecie właśnie władzę, czy zamierzacie obniżyć pensję, czy...
Mówię, zarobki, znaczy czas pracy prezydenta jest nielimitowany i to nie jest tak, że prezydent przebywa w konkretnych godzinach.
Mhm.
On ma odpowiednie, znaczy ma odpowiedzialność i za tą odpowiedzialność jest potem w jakiś sposób rozliczany. Natomiast no, praca nauczycielska czy też urzędnicza jest zupełnie inna. Ona jest w określonych godzinach i no, w tych godzinach dane osoby wtedy pracują.
Mhm. A czy Pan tak zupełnie prywatnie jest za tym, żeby obniżyć pensję urzędnikom?
Ja osobiście wyraziłem swój pogląd. W moim przekonaniu to powinno zostać uregulowane przez ustawę. I to powinno zależeć, zupełnie inna odpowiedzialność jest burmistrza, który ma kilka szkół, który nie ma szpitali, a zupełnie inna odpowiedzialność jest prezydenta Warszawy, ale również prezydenta Bytomia.
Mhm.
Dlatego w moim przekonaniu to powinno zostać uregulowane przez ustawodawcę, a nie przez Radę Miejską.
Mhm. Bo wie Pan, to troszeczkę dziwnie wygląda, prawda, że tutaj mówi się, powtarza się, bo takie były argumenty ze strony urzędu, że nie ma pieniędzy, jest kryzys, prawda, musimy likwidować, zamykać, zwalniać, a tymczasem Bytom słynie z tego, że nasze władze mają jedne z najwyższych wypłat, no właściwie w całej Polsce.
Ale to też nie jest prawda tak do końca, bo gdyby zweryfikować wszystkich prezydentów miast powyżej 100 tysięcy, jest ich 39, to 36 zarabia powyżej 12 tysięcy.
Mhm. Mhm.
Tylko dwóch z nich zarabia w przedziale pomiędzy 10 a 11 tysięcy. Jest jeden przykład prezydenta Sosnowca, któremu radni opozycji, radni rządzący tak naprawdę, którzy są opozycyjni do prezydenta Sosnowca, obniżyli mu pensję poniżej 10 tysięcy, zarabia tam niecałe 10 tysięcy.
Mhm. Jeszcze
Także to nie jest tak, że tylko i wyłącznie w Bytomiu prezydenci zarabiają najwięcej i w skali całego kraju jest to tak duży problem.
Ale rozumie Pan tu pewną taki pewien jakby niesmak i nawet oburzenie ludzi, że tutaj z jednej strony zamykamy szkoły, które są dobre. Ja mówię chociażby o elektroniku. Przecież szkoła jest objęta patronatem Urzędu Lotnictwa Cywilnego.
I w dalszym ciągu będzie, na pewno. W dalszym ciągu będzie współpracować z lotnictwem.
Mhm. Jeszcze mam jedno pytanie, bo pan radny Michał Bieda Na sesji 28 grudnia zaproponował zakup laptopów i tabletów. Widział pan tą scenę, prawda? Wiem, że chciał pan to jakoś wyjaśnić.
Znaczy, ja chciałbym tutaj sprostować, bo nie pytał o możliwość zakupu, tylko dopytywał tak naprawdę, ile kosztuje obsługa papierowa Rady Miejskiej, bo my tak naprawdę każde dokumenty, które otrzymujemy, otrzymujemy w formie papierowej.
Aha. Mhm.
Nie ma innej możliwości, taki mamy statut, takie mamy przepisy i wszelkie uchwały, wszelkie sprawozdania otrzymujemy w formie papierowej. I to są w skali roku, to są konkretne wydatki. Natomiast jest prawdą, bo do tego chciałbym nawiązać, że my nie jesteśmy na pewno pionierami, czy nie chcemy być pionierami w tej kwestii, bo inne miasta już takie rozwiązania wprowadzają.
Ale taka propozycja padła.
Ja mówię, ja jestem daleki od tego, żeby teraz proponować zakupy tabletów, zakupy laptopów.
Ale jakie?
Ja swój laptop mam, jestem informatykiem, więc to jest moje podstawowe narzędzie pracy i ja wcale nie będę zabiegać o to, żeby teraz radni zostali wyposażeni w laptopy. Ale na przykład rozwiązaniem było, jednym z rozwiązań mogłoby być takie rozwiązanie, żeby wszelkie uchwały i zawiadomienia były przesyłane w formie elektronicznej. I to na pewno jest krok w dobrą stronę.
No bo wie pan, bo tak jak mówię, pan poseł, może poseł, pan radny Michał Bieda, no taką propozycję złożył, sam to osobiście słyszałem. A kto miałby ewentualnie zapłacić za te laptopy i palmtopy dla radnych?
Ale mówię, że nikt nie ma takich planów. To było pytanie o koszty związane z...
Nie było pytanie, ja osobiście słyszałem, panie radny, naprawdę było pytanie o laptopy i palmtopy. Słyszało to co najmniej kilkanaście osób. Naprawdę byłem na sali, słyszałem,
Mnie wtedy na sali nie było, także ciężko mi jest się do tego odnosić, musielibyśmy to skonfrontować. Natomiast jeżeli jest...
Ale wie pan, że taka propozycja padła, prawda? Bo oczywiście można to tam teraz jakoś tam wybielić. Natomiast no, wie pan, no, słyszeliśmy wszyscy i to jest tak, że chcemy wiedzieć, prawda? Czy kto miałby ewentualnie za to zapłacić, panie radny?
Ja nie znam rozwiązań, nie znam konkretnych propozycji, dlatego też mi ciężko się do tego odnosić.
No bo jeśli...
No, jeżeli pytanie padło na zasadzie kto kupi, no to takie rzeczy finansujemy.
Mhm. Pan Michał powiedział, że one nie są drogie. No właśnie, kto by to miał? Niech pan wyjaśni obywatelom, panie radny.
No ale ciężko odnosić mi się do propozycji, której ja nie złożyłem i której też ja nie jestem przekonany na takiej zasadzie, że ja nie proponuję dzisiaj tego, żeby kupować laptopy i palmtopy.
Ale dobrze, panie Michale, panie radny, no to załóżmy, że któryś z radnych, znaczy akurat to był pan Michał Bieda, ale radny składa taką propozycję, kto miałby zapłacić za to?
No to by musiał wskazać finansowanie. No przecież to może odbywać się na takiej zasadzie, że no może ktoś to zasponsorować, w sensie na przykład jakiś podmiot zewnętrzny, jeżeli znalazłby się taki zainteresowany.
Ale kto konkretnie, panie radny? Pan jest inżynier.
Natomiast oczywiście, jeżeli radny mógłby też zgłosić propozycję, żeby to było zakupione z budżetu naszego. No, Budżetu miejskiego, gminnego.
Czyjego laptopa? Czyli, aha. No bo ja właśnie widziałem, że no wielu ludzi ma po prostu swoje prywatne laptopy. Zresztą pan Michał Bieda jest jednocześnie dyrektorem biura poselskiego, tak? Które pracuje, dzisiaj wieczorem na stronie od 11 do 16. Czy to jest wystarczające, jak pan uważa? Czy może dłużej powinno takie biuro pracować?
Myślę, że od 11 do 16 jest wystarczające, żeby móc skontaktować się z wyborcami, z mieszkańcami.
Dobrze, także mamy tutaj no, dużo gorących spraw, bo oczywiście rozmawialiśmy tylko o jednej szkole, o Bytomiu.
No dokładnie, a warto też zwrócić uwagę, że jest to tak naprawdę tylko element całego pakietu zaproponowanego przez pana prezydenta i to nie jest tak, że tylko i wyłącznie elektronik podlega reorganizacji, ale to są również inne szkoły i ta cała reorganizacja przynosi konkretne efekty i to tak naprawdę nie jest jakimś no, złem, czy nie jest złą propozycją, ponieważ no, nam przede wszystkim zależy na tym, żeby poprawiać jakość kształcenia w Bytomiu. No, Bytom jest bardzo doświadczonym miastem przez historię i to z różnej strony. Z różnej strony mamy problemy i to nie jest tak, że tylko i wyłącznie dla zasady są te szkoły reorganizowane, ale też nie można uciekać i zaklinać rzeczywistości, że wszystko jest w porządku, że wszystkie placówki są doskonale wyposażone, że nie ma żadnych problemów z dachami, z oknami, bo my się z tym tak naprawdę spotykamy na co dzień w rozmowach z dyrekcją różnych szkół. Okna są, niekiedy są takie przypadki, że okna wypadają i to są bieżące sprawy, a gdzie mamy mówić o rozwoju, o poprawie jakości kształcenia. Dlatego też ta reorganizacja jest proponowana, jest to pakiet przynoszący